Witam Państwa w kolejnym materiale. Wczorajszy wieczór był bardzo sympatyczny, ponieważ przypadkiem trafiłem na seans. Seans organizowany przez Dom Kultury w Iławie bodajże. Był taki otwarty. Były ustawione krzesełka. Krzesełka na parkingu, zrobiono taką widownię i ekran. Ekran był taki rozwieszony na takim nadmucho-, nadmuchiwanej konstrukcji, podobnej do tych dmuchanych zamków czy zjeżdżalni dla dzieci, jak na festynach są, nie? <clears throat> No i wstęp na ten seans był za darmo. Babeczka tylko rozdawała takie opaski, jak na imprezach, takie opaski z, z informacją, że ten seans jest sponsorowany przez, przez Unię Europejską i przez Iławski Dom Kultury. No, pokazywano film biograficzny opowiadający na temat Elvisa Presleya, o tym, jak rozpoczął karierę, jak, jak stał się sławny. No ciekawy, ciekawy film. Lubię takie biograficzne. Mimo że ka- każdy film biograficzny o jakimś tam artyście rockowym to jest jednak na podobnym schemacie, to jednak dobrze się to ogląda, nie? <clears throat> Nie pamiętam dokładnie tytułu tego filmu, nie sprawdzałem tego. No i po powrocie z seansu miałem taką e, ciekawą przygodę, ponieważ no, poszedłem się tutaj wyjszczać normalnie i nagle patrzę, nagle czuję, że coś mnie swędzi, e, swędzą jajca, nie? Mówię, co jest? Patrzę, a tu kurwa kleszcza mam, nie? Normalnie kleszcz, kleszcz na jajcach, kurwa, nie? Mówię, patrzę i nie wierzę. Wyrwałem chuja. Znaczy wyrwałem kleszcza, chuja zostawiłem, chuj jest na miejscu. <clears throat> Ten skurwysyn kleszcz jeszcze chodził, nie? Jak go wyrwałem, to jeszcze chodził po ręce. Spuściłem go w kiblu. <laughs> Ale kuźwa, nie, nie mam pojęcia, gdzie, gdzie złapałem tego kleszcza. Czy to było jeszcze na, w Elblągu na Górze Chrobrego, jak byliśmy z Sylwkiem, czy, czy może później tutaj. No ciekawa historia. Nigdy jeszcze nie miałem kleszcza na jajcach, więc e, kolejne nowe doświadczenie. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych powikłań, bo czytałem kiedyś, że e, kleszcze e, jak się przyczepią, to mogą powodować różne choroby, jak zapalenie opon mózgowych, jakąś boleriozę, czy chuj wie co. No mam nadzieję, że u mnie nie będzie żadnych powikłań i że mi nikt jajec nie utnie, bo bym, <clears throat> bym został tym eunuchem, jak, jak ci we Włoszech. Ten taki film był Ostatni kastrat, nie? Tam we Włoszech z, z, w dawnych czasach ucinali młodym chłopakom jajca, żeby nie przechodzili mutacji i e, żeby w ten sposób śpiewali tak czysto, takim głosem anioła, jak to oni wtedy uważali, nie? No, straszny proceder, no. <laughs> Kurwa, stracić jajca. Na pewno dla każdego faceta straszna, straszna opcja.
Nikt by nie chciał chyba utracić klejnotów rodzinnych. No ale taki proceder miał miejsce. No i jeszcze był taki proceder w, na dworze sułtana w Turcji bodajże. Też tego haremu sułtana, czyli tych jego licznych żon strzegli też kastraci, eunuchy tak zwane. No i to akurat był, było całkiem logiczne. No, on miał tyle tych żon, nie dał rady wszystkich obrobić pewnie. No i też nie był pewien obsługi swojego dworu, nie? Tych, tych pracowników swoich, więc e, <clears throat> ucięcie jajec pewnie było taką gwarancją, że, że nikt mu jednej z tych żon e, nie puknie, nie? Więc w sumie to logiczne, ale też okrutne. E, Dzisiejszy dzień z kolei, dzisiejszy dzień z kolei był takim leniwym dniem, tak zwany lazy day w języku angielskim, albo day off, coś takiego. Wstałem dzisiaj o dwunastej, bo musiałem się wyspać, bo te trzy dni takie intensywne były. Poszedłem tylko na taką plażę miejską, prawdziwkę i tam poleżałem sobie na ręczniku z dolarem całe pół godziny, aż, aż się nie zmęczyłem tym gwarem, tym, tymi dzieciakami biegającymi. Jednak trochę, trochę te dzieci przeszkadzają. E, strasznie hałasują, wrzeszczą. Nie lubię. No i też e, wybrałem się na taki spacer w taką nieznan-, niezbadaną jeszcze przeze mnie część Iławy. Poszedłem w drugą st-, w drugim kierunku kompletnie, e, w stronę rzeki Iławki. No i znalazłem takie fajne miejsca. E, taki park linowy, jakieś takie place zabaw. E, i tam nawet była czynna toaleta. Normalnie można było tam do kibla wejść. E, wszystko było otwarte, mydło nawet było, papier toaletowy. Więc w super stanie zachowany. Bardzo, bardzo się, że tak powiem, byłem pod wrażeniem tym, tej intras-, infra-, e, tej <laughs> infrastruktury iławskiej. <laughs> Bardzo, bardzo byłem pod wrażeniem. E, jeszcze znalazłem taką kilkusetletnią wierzbę. Miała taką przybitą tabliczkę, że to jest pomnik przyrody. Przeczytałem taką całą tablicę, jak się ta wierzba tam znalazła. E, no, wierzbę zasadzili jeszcze chyba Krzyżacy w ogóle. Bo tak, tak, bo to były dawno niemieckie tereny. No. Rycerze zakonni. Pisało, że rycerze zakonni, nie pisało jakiego zakonu, więc mo-, mogły, mogli to być Krzyżacy, e, a mógł to być również inny zakon. Zakon templariuszy, zakon Feniksa. Różne są zakony, wiadomo, nie?
E, potem poszedłem na przysmak e, chłopa tureckiego, czyli na kebaba. E, kebab na talerzu, bardzo, bardzo preferuję. Taki e, mięso mieszane i wołowina z kurczakiem. E, pod spodem były frytki, e, zestaw surówek, czyli, czyli kapusta z jakąś marchewką, do tego ogórek, jakaś tam papryczka, e, papryczka japacho, jak to mówił Meksykano. Chodzi, chodzi oczywiście o jalapeno, a on mówi japacho. <laughs> No i e, ser sałatkowy, tak zwany, ser feta. <laughs> No i pojadłem sobie tego kebaba jeszcze. E, jeszcze jeżeli chodzi o prowiant, to zostało mi pół konserwy Krakusa. Kup-, e, tym razem kupiłem mielonkę luksusową, faktycznie jest luksusowa, nie oszukali mnie. Tutaj raczę się, e, res-, raczę się herbatką, leśne owoce, e, z, e, z kubka iławskiego. Ogólnie sympatyczny wieczór. No. Teraz oglądałem takiego, e, taki film o różnych teoriach spiskowych. Wciągnąłem się nawet. No taki dzień też jest potrzebny. No jednak na początku sobie tak myślałem, że kuźwa, e, trochę nerwowo, że e, trochę chujnia, że, że taki dzień, w którym nic nie zrobiłem, ale taki dzień też jest potrzebny. W końcu to jest wakacje, no trzeba też odpoczywać. Nie można tak ciągle gdzieś łazić, nie? E, więc, e, więc, więc takie, takie dni są jak najbardziej potrzebne, nie? Bo jutro, <clears throat> jutro zamierzam, e, popłynąć znowu tym, e, e, jak to się nazywa, tramwaj wodny, tak. Tym tramwajem wodnym, co wypływa z portu Iława. Dzisiaj się nie załapałem na ten kurs, bo już był full osób, dwanaście osób na pokładzie max. E, więcej osób nie można. E, więc się nie załapałem, nie chciało mi się czekać kolejną godzinę, to, e, zawinąłem się z tamtego, z tamtej lokalizacji. E, co jeszcze mogę dodać? Aha. Został mi taki poważny temat na sam koniec. E, wiecie, jak się kiedyś obawiałem, nie, że ten, że jak nie będę pić alkoholu w ogóle, nie, to, to będzie mi się nudzić, nie będę miał co robić. No, a ta obawa okazała się złudna, nie? Jednak jest masa rzeczy ciekawych do robienia, e, oprócz picia alkoholu, no, chociażby kręcenie tego vloga w tej, w tym właśnie momencie jest dużo ciekawsze niż, kurwa, otępianie się jakimiś tam używkami wszelakimi.
A dlaczego to mówię? No bo jednak są to moje pierwsze trzeźwe wakacje od dziewięciu lat, więc, więc tak chciałbym swoje doświadczenia przelać na ten materiał. Bardzo jestem zadowolony. No, dużo więcej rzeczy mi się chce. Dużo rzeczy robiłem praktycznie pierwszy raz. Jak na przykład no, <laughs> pójście do sauny wczoraj. W ogóle nie miałbym takich pomysłów, nie? Jakbym, jakbym chlał dalej. Jakbym dalej chlał, to na pewno nawet pewnie bym nie wychodził z tego pokoju. Może do Żabki, jakby mi się wóda czy tam piwo skończyło, to może bym wychodził. A tak w ogóle nic by mi się nie chciało. We wcześniejszych latach, jak wakacje spędzałem, zawsze chlałem i zawsze z tego wynikał jakiś przypał. Nasze pierwsze wakacje z kolegami, jeszcze z, ze szkoły średniej, no to były w Ustce. No i tam mnie, tam poszliśmy późnym wieczorem pod taką dyskotekę na statku Wikingów, przy takim molo na Ustce. No i tam mnie pobili nieznani sprawcy. <laughs> Nawet nie pamiętam, o co poszło dokładnie, no ale, no ja miałem nos rozjebany trochę, spuchnięty tutaj byłem. Farba z nosa troszeczkę pociekła. Lekkie obrażenia były. Na drugich wakacjach we Władysławowie e, również z kolegami no były takie dwa incydenty, jak raz wyprosili mnie z takiej dyskoteki ochroniarze, ponieważ e, wpadłem na pomysł, żeby ściągnąć koszulkę i tak robić helikopter. <laughs> No to ochroniarz uznał, że takiej hołoty sobie nie życzy u siebie w lokalu i e, dyskretnie kazał mi wypierdalać. Nie? No i <laughs> był też taki inny incydent, jak jeden z kolegów, e, no jeszcze ze szkoły średniej, no śmiałem się z jego byłej dziewczyny chyba, coś tam ją obraziłem czy coś. No on to strasznie przeżywał, nie? Więc zaczął mnie dusić. <laughs> Była taka sytuacja. Później po zakończeniu szkoły spędzałem wakacje z moim kolegą Sylwkiem, no i również zdarzały się takie incydenty, e, których głównym prowodyrem był alkohol. Jak na przykład e, z, e, poszliśmy po rundce, maratonie po barach. Kiedy chodziliśmy po barach, zachciało nam się kebaba. Weszliśmy do jednego kebaba, już, już go nie ma. Sylwek mi pokazywał, w tym miejscu już nie ma tego kebaba. E, pracownik tego kebaba zaproponował mi wyzwanie, że jak zjem najostrzejszą papryczkę na świecie do dwa tysiące siedemnastego, Carolina Reaper, ona była najostrzejsza, półtora miliona Scoville. Jak ją zjem całą, to dostanę kebaba za darmo. Zgodziłem się.
Żałowałem tego. To było, to było straszne, no. Jakbym, nie wiem, jakieś rozżarzone węgielki z grilla sobie połknął albo jakieś tłuczone szkło i to od przełyku całą drogę do żołądka, aż na wylocie kończąc. <clears throat> Nie będę tutaj opowiadał ze szczegółami, jak bardzo cierpiałem podczas e, aktów wypróżniania się. Powiem wam tylko, że nie życzę tego ani przyjaciołom, ani wrogom. <laughs> Potem prze, prze, w internecie przeczytałem, że jeden gościu po zjedzeniu tej papryczki się przekręcił, w sensie zmarł, jak to się mówi, zmienił miejsce zamieszkania. No. Więc to było bardzo głupie, niebezpieczne, no ale człowiek pijany nie myśli, no i, no i mogło się to skończyć tragicznie. A tak skończyło się tylko na lekkich bólach i tyle, no. E, więc takich incydentów e, na wakacjach była niezliczona ilość. E, <laughs> e, można powiedzieć, że e, tak, Sylwek zawsze mi mówił, że on cały rok w Elblągu, jak on tam chodzi po tym mieście cały rok, nikt do niego nie podejdzie. A jak ja, ja tam przyjeżdżam na pięć dni, on łazi ze mną, to zawsze jakieś dziwni ludzie, dziwni sytuacje e, nas spotykają, więc przyciągałem po prostu takie, <laughs> takie dziwnych ludzi, dziwne, dziwne, dziwne sytuacje, przygody jakieś. A na tych wakacjach właśnie jest inaczej, wszystko jest, wszystko jest spokojniej, wszystko jest tak, naprawdę odpoczywam. Odzyskałem spokój ducha, jestem zadowolony. Naprawdę. I do czego tuż tu piję? No, że to jest wszystko złuda. Alkohol to jest złuda. To jest, pijemy, żeby uciec od problemów, ale wcale w ten sposób ich nie rozwiązujemy. Kiedy człowiek jest pijany, to zniekształca mu się rzeczywistość. Nie widzi rzeczy, które, które się dzieją, tylko że widzi rzeczy, które mu się wydają. Tak naprawdę ten stan po alkoholu, ten, ten, wy, wy, ten relaks, ten pseudorelaks, to jest wszystko fikcja. To jest sztuczne. To jest wywołane chemią, etanolem, reakcja chemiczna, sztucznie wywołana. Nie jest prawdziwa, nie jest autentyczna. Teraz, teraz jest autentyczność. Jak, jak robię coś faktycznie, yy, faktycznie coś robię na tych wakacjach. Nie jestem otępiony i wszystkimi zmysłami mogę chłonąć wszystko to, co się dzieje. To jest autentyczne, to jest prawdziwe. Yy, A alkohol to wszystko zatraca, zniekształca. Taka jest prawda, no. To jest chyba najdłuższy materiał, jaki wyprodukowałem. Nie wiem, ile się będzie to wrzucać z mojego telefonu, pewnie trzy dni. Ale chciałem się z tym podzielić. Pozdrawiam.